Tomek był bardzo szczęśliwy. Gruby zawiadowca poprosił go, żeby został lokomotywą ratunkową na wyspie Sodor. Miał pracować z Bogdanem w centrum ratowniczym. Bogdan był bystry, śmiały i bohaterski. Na końcu ramienia dźwigu Bogdana wisiał ogromny magnes. Tomek wiedział, że magnes przyciąga niektóre metale. To takie ekscytujące! Zakrzyknął. Jesteśmy gotowi do akcji. Tomek i Bogdan wprost nie mogli się doczekać, kiedy w końcu zaczną pracować. Właśnie wyruszyli do centrum ratowniczego, gdy Wiktor zawołał. Musicie czekać na czerwone światełko. Dopiero wtedy magnes będzie działał. Wiem wszystko o magnesach, powiedział Tomek. Był zbyt podniecony, żeby się zatrzymać. Jesteśmy gotowi do akcji. W centrum ratowniczym okazało się, że właśnie odebrano nowe wezwanie. Gospodarz Maciej potrzebował metalowych prętów, ponieważ runęło jego ogrodzenie dla owiec. Nic prostszego, stwierdził Tomek, kiedy Bogdan opuszczał ramię dźwigu nad pręty. Jednak magnes Bogdana nie przyciągnął prętów. Wiktor wspominał, że najpierw musi zapalić się czerwone światełko. Przypomniał sobie Bogdan. Tomek jednak powiedział mu, żeby się o to nie martwił, więc Bogdan opuścił magnes jeszcze niżej. W tym momencie zaczęły się kłopoty. Magnes uderzył w pręty i... plusk! Pręty wpadły do wody, tuż obok kapitana. Przepraszam, kapitanie, zawołał Bogdan. Na szczęście na placu zostało jeszcze kilka prętów, powiedział Tomek. W tej samej chwili do centrum ratowniczego wpłynęło kolejne pilne zgłoszenie. Rózi popsuło się koło i potrzebowała nowego. Bogdan opuścił swój magnes nad nowym kołem. A co z czerwonym światełkiem? Zaniepokoił się. Nie przejmuj się, odparł Tomek. Wiem wszystko o magnesach. Jednak magnes nie przyciągnął koła, tylko mocno w nie stuknął. Koło potoczyło się i z hukiem uderzyło w kamusia.
Z moim magnesem jest coś nie tak, stwierdził Bogdan. Przecież ja też jestem z metalu, powiedział Tomek. Sprawdźmy, czy magnes mnie przyciągnie. Bogdan podjechał więc do Tomka. Nagle zapaliło się czerwone światełko. Bogdan machnął ramieniem i magnes przyczepił się do Tomka. Brzdęk. Bogdan ciągnął i ciągnął, ale nie mógł odczepić magnesu od Tomka. Jestem taką niemądrą lokomotywą, westchnął Tomek. Myślałem, że wiem wszystko o magnesach, więc nie słuchałem Wiktora. Musimy jechać i zapytać go, co trzeba zrobić. Przez całą drogę Tomek i Bogdan jechali na sąsiednich torach połączeni magnesem. Magnes działa tylko wtedy, kiedy włączone jest czerwone światełko, wyjaśnił Wiktor. Wystarczy je wyłączyć. I już, jesteś wolny. Dziękuję, Wiktorze, powiedział Tomek, kiedy magnes w końcu się od niego odczepił. Następnym razem będę cię uważnie słuchać. Dzięki magnesowi Bogdan i Tomek dostarczyli gospodarzowi Maciejowi pręty, a Rózi nowe koło. Wszyscy uznali, że ogromny magnes jest wspaniały. Zapaliło się czerwone światełko, zakrzyknął Tomek. Gotowi do akcji, zawołał Bogdan.